Gloria, powiedz swojemu koledze, żeby się przymknął.
Melman, przymknij się.
Słuchajcie, musimy wyrwać się z tej wyspy, zanim wszyscy postradamy zmysły. Trzeba będzie na początek odbudować latarnię Alexa.
Czy usłyszałem coś na temat latarni morskiej? Mógłbym się tym zająć.
Serio? Wilbur, mogłabym cię teraz pocałować, gdybym dziś wcześniej nie brała kąpieli.
Słuchajcie, mam dobrą i złą wiadomość.
Dobra, dawaj najpierw tę złą.
Zła wiadomość to to, że latarnia spłonęła.
To wiemy! Nigdy nie uciekniemy z wyspy kanibali.
Opanuj się, Melman! A ta dobra wiadomość?
No, po całej tej plaży porozkładane są różne materiały, z których można by zrobić nową latarnię. Jeśli je zbierzecie, lemury pomogłyby nam przy odbudowie. To, e, Gloria, e, co z tym buziakiem?
Najpierw odbudujemy latarnię.
Możesz pójść po Martiego? Przydałaby mi się tu jego pomoc.
Przejmij na chwilę, co? Muszę przypudrować nosek.
Nie bój nic! Marty wchodzi do gry!
Hej, zebro! Te żółwie się na mnie uwzięły, a konkretnie na owoce na moim drzewie. Próbowałem poprosić je, żeby przestały, ale to tylko pogarszało sytuację. M -m Mógłbyś je jakoś przepędzić?
Nie ma sprawy! Żółwiki nie będą dokuczać ani tobie, ani twoim owocom. Powiedzmy, że złożę im propozycję nie do odrzucenia.
O, to cudownie! Wielkie dzięki! To znaczy, że chcesz je stąd wykopać, tak?
Tak. Hej! Właśnie spotkałyście godnego przeciwnika. <laughs> Lepszego przeciwnika nawet. Te skorupy aż się... Pr- Uwaga! Gdzie się podziały te powolne, miłe żółwie? Właśnie spotkałyście godnego przeciwnika. <laughs> Lepszego przeciwnika nawet. Te skorupy aż się proszą o kopa. Hej! I gdzie się podziały te powolne, miłe żółwie?
O nie! Żółwie strąciły wszystkie owoce z drzewa. Może wrócisz tu za jakiś czas, kiedy owoce odrosną. Hej, zebro! Te żółwie się na mnie uwzięły, a konkretnie na owoce na moim drzewie. Próbowałem poprosić je, żeby przestały, ale to tylko pogarszało sytuację. M -m Mógłbyś je jakoś przepędzić?
Nie ma sprawy! Żółwiki nie będą dokuczać ani tobie, ani twoim owocom. Powiedzmy, że złożę im propozycję nie do odrzucenia.
O, to cudownie! Wielkie dzięki! To znaczy, że chcesz je stąd wykopać, tak?
Tak. Hej! Jeszcze jeden taki... Hej! Właśnie spotkałyście godnego przeciwnika. <laughs> Lepszego przeciwnika nawet. Te skorupy aż się proszą o kopa. I gdzie się podziały te powolne, miłe żółwie?
Udało ci się! Żółwie nawet nie wiedzą, od kogo oberwały. Weź sobie kawałek latarni, a ja tymczasem tu usiądę i porządnie się najem.
Jeden więcej.
Daj z siebie wszystko, dobra?
Zawsze daję z siebie wszystko. Dużo lepiej. Tak, to jest to. To moje. Słuchaj, lubię kąpiel. Teraz nie ma czasu na kąpiel. Chodźmy na ląd i wróćmy do roboty. Jak miło. Lepsze niż kawa. Banzai! Teraz ty, Marty. Ja idę pospać w błocie.
Miłych snów, Gloria! O ile zaśniesz.
Mam go! Taka wędrówka po dziczy to ciężka sprawa. Nie, nie, nie ma co! Nic tu nie ma oprócz wody.
Hej, mógłbyś powiedzieć uroczej Hipci, żeby tu do mnie przyszła? Mam dla niej specjalne zadanie.
Ej, mała, co jest grane?
Tylko nie mów do mnie mała.
Hej, skarbie, mam mały problem z tymi krabami.
No, super.
Cały czas mnie szczypią i, uwierz lub nie, te racice nie są już takie szybkie, jak były kiedyś. Może mogłabyś mi z nimi jakoś pomóc?
Jeśli pomoże mi to w znalezieniu materiałów, jestem do usług.
Wiesz, jeśli uda ci się zmiażdżyć odpowiednią liczbę krabów w miarę szybko, czeka na ciebie kawałek latarni, a ja sobie na ciebie popatrzę.
Koniec podszczypywania. Zabieraj!
Dobra robota! A teraz może porozmawiamy o nas?
To moje.
O, witam ponownie. Myślę, że w tych skrzyniach znajdują się świetne materiały potrzebne do odbudowy naszej latarni. Proponuję zjednoczyć nasze siły i rozbić skrzynię celem wydobycia materiałów, zanim odpływ zabierze je z powrotem do morza.
Cała płonę. Cudownie. Nie ma czasu na plażową imprezę. Latarnia morska czeka na naprawę. O, w końcu!
Dajcie więcej papryczek.
Co za zgranie! Wręcz idealnie się uzupełniamy, wiesz?
Zgranie! Nie otworzyłeś ani jednej skrzyni.
O, nie, ja, ja na pewno kilka otworzyłem.
Ech, przynajmniej mam kolejną część do latarni. Dzięki, mimo wszystko. Wezmę to.
Hej, możesz skoczyć po swojego przyjaciela Melmana?
Wchodzisz, tygrysie.
Melman, nasi zwiadowcy znaleźli ważny element latarni morskiej. Znajduje się na tamtym kamieniu i uważamy, że masz szansę go zdobyć.
Szansę? Złapałem szansę? O nie! Czy to śmiertelna choroba?
Nie, Melman, opamiętaj się! Szansa to nie jest choroba.
O! Uff, te francuskie słowa kojarzą mi się tylko z chorobami.
Nieważne. Plan polega na tym, że za pomocą swojej długiej szyi wyrzucisz trzy lemury w kierunku skały. Myślę, że uda im się jakoś odzyskać element konstrukcyjny. Naciśnij klawisz akcji, by zebrać energię i puść go, by rzucić.
Niczego nie żałuję! Niczego nie żałuję!
Yes! Pośpiesz się, Melman, zostały jeszcze dwa.
Mamo!
Yes! Ostrożnie z tym ostatnim, to będzie długi rzut.
O!
Yes! Nieźle rzucasz, to chyba wystarczy. A teraz weź element latarni.
Znalazłem! Znalazłem!
O, no i w drogę! Cześć, Marty. Pójdę teraz chwilkę odpocząć.
To jeden z lepszych twoich pomysłów, Melman. Hej, zostaw mnie! Wow! Mam go! Taka wędrówka po dziczy to ciężka sprawa. Taka wędrówka po dziczy to ciężka sprawa. Jeden więcej. Nie, nie, nie ma co! Nic tu nie ma oprócz wody. Lepiej będzie, jeśli wyjdę z wody. Trzeba odnaleźć elementy latarni.
Daj z siebie wszystko, dobra?
Zawsze daję z siebie wszystko. I o to chodzi! Gorące! Teraz ty, Marty. Ja idę pospać w błotku.
Miłych snów, Gloria! O ile zaśniesz. Mam go!
Chcesz się bić? Ty chyba żartujesz. Moja technika jest najlepsza. Twój styl jest słaby i niedopracowany. Nawet moi uczniowie by cię pokonali.
To twój prawdziwy akcent?
Nie, skądże znowu? Ale i tak przegrasz. Numer jeden, pokonaj go!
O, dajcie spokój! To teraz mam na głowie jeszcze krokodyle? Hej! Lepiej uważajcie! Nie jestem taką miłą zebrą, jaką pokazują w telewizji. Co jest? To jakaś totalna po...
E? Trudno. Numer jeden i tak był do bani. Numer dwa, załatw go!
Nie zadzieraj ze mną, stary! Co jest? O, dajcie spokój! To teraz mam na głowie jeszcze krokodyle?
Ach, widzę, że pokonałeś moich uczniów. Twoja technika nie jest taka słaba, jak przypuszczałem. Teraz czeka cię walka z groźniejszym przeciwnikiem.
Wracaj! Wracaj! Ja! Ja! Mga! Ja! Ja! Ja!
Hej!
Ja! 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 Mga! Ja! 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 Mga! Ja! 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 Ja!
Wracaj!
Co jest?
Chcesz się bić? Ty chyba żartujesz. Moja technika jest najlepsza. Twój styl jest słaby i niedopracowany. Nawet moi uczniowie by cię pokonali.
To twój prawdziwy akcent?
Nie, skądże znowu? Ale i tak przegrasz. Numer jeden, pokonaj go! E? Trudno. Numer jeden i tak był do bani. Numer dwa, załatw go! Ach, widzę, że pokonałeś moich uczniów. Twoja technika nie jest taka słaba, jak przypuszczałem. Teraz czeka cię walka z groźniejszym przeciwnikiem. Wracaj!
Ja! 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 Ja!
Mga!
Ja! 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 Ja!
Mga! Ja! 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 Mga! Ja! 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 Mga! Oj, twoja technika jest doskonała. Pokonałeś mnie.
Tego szukamy.
No, Gloria, wygląda na to, że czeka mnie teraz obiecany buziak.
Ach tak! Zamknij oczy, nie podglądaj, a czeka cię wielka niespodzianka. Psst, Melman, ty to zrób.
Nie ma mowy. A skąd wiesz, gdzie on łaził?
Wyobraź sobie, że to wielki orzeszek. Poza tym jakoś ci to wynagrodzę.
<laughs> Skarbie, to był pocałunek.
Zamknąłem oczy, ale i tak to widzę.
Ja też. To chyba po wszystkim. Teraz tylko poczekamy i... E, Marty, wszystko gra?
Ja... ja nie mogę zostawić Alexa.
Ale Marty, on cię chciał zjeść.
Zasłużyłem sobie. To ja nas w to wpakowałem. Poza tym dałbym się tysiąc razy ugryźć w tyłek, żeby tylko pomóc przyjacielowi. No, sto... No dziesięć? Trzy? Możecie tu zostać i obserwować morze. Ja wracam po Alexa.
Nawet nie wiesz, gdzie on jest.
Znajdę pomoc! Na razie!